Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, Clicklist kropka p l.
Międzynarodowe Targi Energetyki i Elektrotechniki oraz Odnawialnych Źródeł Energii E N E X Kielce. Zapraszamy do strefy youtubera osiemnastego dziewiętnastego luty dwa tysiące dwudziestego piątego. Bądź tam z nami.
Cześć, witam. Jest taka gorąca, szybciutka informacja. Mamy nowego Y. Na razie co prawda tylko w Chinach, Singapurze i Hongkongu. Tak to wygląda tutaj. Wszystkie te linki Wam podrzucę, więc tam jest troszkę zdjęć, można sobie pooglądać. Ale co tam wypatrzyłem? Wypatrzyłem z przodu kamerę, ciekawe czy będzie. Co tam jeszcze wypatrzyłem? Na przykład kierunkowskazy. Ale nie wypatrzyłem lewarka zmiany biegów. Także zdaje się, że Tesla poszła po rozum do głowy. Akurat biegi uważam, że wygodniej się zmienia na ekranie niż tą wajchą, więc to fajnie, że jest na ekranie. Natomiast kierunkowskazy, myślę, że to jest dobra zmiana, że nie jak w Highlandzie, tylko tak jak w starej Tesli będziemy mieli normalną dźwigienkę. Teraz tak, porównałem sobie, tu akurat w Hongkongu mamy dane z W L T P i porównałem sobie, jak to wygląda, więc tak, stary model podstawowy, napęd na tylne koła, czterysta pięćdziesiąt pięć kilometrów zasięgu W L T P i sześć dziewięć do setki. No i nowy model, mamy tutaj czterysta sześćdziesiąt sześć, czyli jedenaście kilometrów więcej, to jest dwa i pół procent większy zasięg, więc wynika chyba z tego, że bateria jest ta sama. I pięć dziewięć do setki, także sekundę szybciej się rozpędza. Coś takiego jakby takiego boosta dostały te nowe Y, zresztą nazywa się to Launch Series, czyli jest szansa, że to faktycznie ma wgrane jakiegoś boosta. Niemniej jednak podstawowa wersja będzie troszkę szybsza i będzie miała jedenaście kilometrów większy zasięg. Przechodzimy na long range'a. Long range póki co miał pięćset trzydzieści trzy kilometry i pięć sekund do setki. Po booście jakieś cztery cztery z tego co pamiętam. A nowy Y, jak to wygląda? pięćset pięćdziesiąt jeden kilometrów W L T P, zasięg przewidywany, więc pytanie, ile w tym jest prawdy, ale cztery trzy do setki, czyli tu ewidentnie wygląda tak, jakby to było po prostu z boostem. Z boostem ostatnio było cztery cztery, teraz cztery trzy, niektórym się udało nawet cztery dwa wykręcić. Niemniej jednak no to wszystko są porównywalne parametry, wskazują na te same silniki i te same baterie. Natomiast tutaj w przypadku long range'a teoretycznie zasięg urósł o trzy i pół procenta. Pytanie, czy to kwestia aerodynamiki, czy jakichś mniejszych buforów, czy jakiejś minimalnie zmienionej baterii. No na te pytania na razie nie znam niestety odpowiedzi. Czy to będzie fajniejsze auto? No myślę, że tego dowiemy się dopiero po jakichś jazdach. Jeśli się udało Tesli, tak jak w przypadku Highlanda, wyciszyć nowego Y troszkę lepiej i zrobić troszkę fajniejsze zawieszenie, to myślę, że to będzie petarda samochód. Dla mnie wielka szkoda, że nie ma jakiejś baterii około dziewięćdziesiąt kilowatogodzin. No bo wtedy to by była faktycznie jakaś taka rzecz, która by stawiała, że nowy Y jest dużo lepszy. A tak raczej jak w poprzednich czasach poszliśmy torem ewolucji, a nie rewolucji. To ma swoje wady i zalety. Dajcie znać, co myślicie o tym nowym modelu w komentarzach. A ja jak zawsze na koniec bardzo dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!